Kasia Haner, autorka romansów, gorących romansów. W książkach, które ja tworzę i głównie w tej literaturze, bardzo często się przewija ten motyw miłości toksycznej, bo najczęściej to nie jest takie wszystko idealnie kolorowe i ja swoim bohaterom bardzo lubię uprzykrzać życie i mają wyboistą drogę do tego happy endu, ale myślę, że większość moich książek, co pewnie teraz będzie spoilerem, kończy się happy endem, więc ja jak sobie przypominam swoje początki, to było tak, że u mnie wtedy wszystko bardzo szybko się działo. Teraz na ten pierwszy pocałunek czasami się czeka pół książki albo i w ogóle więcej, a u mnie powiedzmy w drugim rozdziale, nawet już w pierwszym już była konkretna akcja. I wtedy budowałam to w ten sposób. Teraz jako autor wolę budować to napięcie. I ono występuje między bohaterami, czytelniczki wiedzą, że to napięcie jest, one je odczuwają, ale trzeba poczekać na ten konkret.